Dzień dobry, jestem Giuseppe Giglio, chef. Witam w mojej kuchni. Dzisiaj patrzę, co mamy tu. Ziemniaki. Naprawdę to jest najlepsze na całym świecie. Wszyscy myślą, że to jest super smaczne. Ale wy w Polsce jeszcze lepsze, dlatego ja znam, że w Polsce są najlepsze ziemniaki na świecie, naprawdę. I patrzę, robimy te z te składniki i będziemy robić zapiekanka. Wiesz, we Włoszech my mówimy gateau di patate, o gateau z ziemniakami. Na pewno, na pewno, naprawdę jest szybko, tanio i super, super smacznie. Dobrze? Zaczynamy! Przede wszystkim gotujemy ziemniaki. Bez soli i ze skórką. W międzyczasie kroimy inne składniki. Salami lub kiełbasę, taką grubość 1 cm. Obieramy ze skórki i kroimy w kostki. Nie muszą być za małe, około pół centymetra. Nie muszę być super precyzyjne. Ja mam salami napoletano, ale wy możecie użyć dobre kiełbasa polska. I teraz kroimy w ten sam sposób szynkę. W opisie zostawiam wam link, gdzie możecie znaleźć salamy włoskie. W sklepie internetowym Amazon. Kroimy też mozzarellę. Jeśli mozzarella jest bardzo mokra, to trzeba ją wycisnąć. Moja nie jest za mokra, ale ja wam pokażę. Widzicie? Kroimy kostki i dajemy na sitko. I teraz lekko naciskamy. Widzicie? Moje nie miały za dużo mleka. W ten sposób zapiekanka nie będzie zawodnista. Ziemniaki już się gotowały i trochę wystygły. Oczywiście nie są parzące, ale dalej są gorące. Ja je wyciskam razem ze skórką, która sama pozostaje w tuczku.
Teraz dodajemy jajka. Zrobiłem trochę miejsca. Sól. Troszeczkę. Szczyptę soli, jak mówię po polsku. Un pizzico di sale po włosku. Później czarny pieprz, pepe nero po włosku. I to jest gałka muszkatołowa. Po włosku jest noce moscata. I też olej oliwki po włosku jest olio di oliva. Teraz wszystko dobrze mieszamy, aż nie będzie jednolite i kremowe. Patrz, jaki fajny kolor żółty ma. I teraz możemy dodawać pokrojone składniki. Dodajemy stopniowo trochę salamy, trochę szynka, trochę mozzarella i dalej trochę salami, trochę szynka, trochę mozzarella. I oczywiście wszystko dobrze mieszamy. Później będziemy sprawdzać smak, ponieważ każdy salami czy kiełbasa jest inaczej solony. Dodając te wszystkie składniki, wszystko zrobi się bardziej gęste. Widzicie? Muszę dodać też ostatniej części mozzarelli, ale będzie pyszne. Jak wszystko się rozpuści w piekarniku. Jeszcze dodajemy tartę parmezan albo grana padano. Widzicie? Staje się bardziej suche. Więc dodaję trochę olej oliwek. I voilà. I będzie kremowo i super dobre. Teraz muszę sprawdzić. Super. Dodaję trochę sól i pieprz, dlatego potrzebuję. I teraz naprawdę jest perfetto. Ja już włączyłem piekarnik, aby się dobrze nagrzał na 180 stopni. Przygotujemy foremkę, dajemy olej oliwek. Musi być wysmarowany z każdej strony. Po bokach też. I teraz nasypiemy bułkę tartą. W ten sposób nasza zapiekanka, czyli gateau di patate, nie spali się od spodu i będzie bardziej chrupiąca. Nadmiar bułki tartej przyda nam się też na wierzch. Nakładamy wszystko do środka. Ale zapach. Taki już jest dobre. Ale trzeba upiec, aby ugotowało się jajko i rozpuściła super fantastyczna mozzarella.
Teraz dajemy troszeczkę masło, gdzieniegdzie, małe kawałki. Teraz posypujemy parmezanem i voilà. Dodamy też jeszcze trochę bułki tarty i w ten sposób zrobi się fantastyczna, chrupiąca warstwa. Widzicie? Bułki tarta mniej niż ser. Już nie mogę się doczekać. Wow. Pieczemy 180 stopni 35 minut na górze piekarnika. I voilà! Gateau di patate jest gotowe. Patrzcie, jaki fajny kolor brązowy ma. Odczekamy 5 minut, aby trochę się ostygło i pokroimy. Patrzcie, patrzcie. Tada, tada, da, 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 tada, tada, da, da, tada, da, da, tada, da, da. Patrzcie, mozzarella. Nasze gateau di patate gotowe. I teraz muszę spróbować.
Mamma mia, mamma mia.
Dobrze, przepis skończyłem, ale bardzo, bardzo, bardzo mi smakowało. Ja myślę, z ziemniaki polskie, co to będzie. Super, najlepsze. <laughs> Delikatesy. Naprawdę, dziękuję bardzo, że podobało Ci się to wideo. Daj mi like i też subskrybujcie na mój kanał. Dobrze, możecie znaleźć nasz przepis też na stronie internetowa www.giuseppegigliochef.com. Dobrze? Dziękuję bardzo i do widzenia następny przepis. Cześć!